Serdecznie witamy Was, drogie koleżanki. Kolegów też witamy, ale bardziej witamy koleżanki. Spotykamy się tutaj z okazji Waszego święta. Wczoraj był Dzień Kobiet i jako przedstawiciele mężczyzn tej szkoły poczuliśmy się do obowiązku i chcemy Wam takim krótkim programem artystycznym złożyć najserdeczniejsze życzenia. I na sam początek będzie dla Was krótki utwór liryczno-muzyczny, zarecytowany i zaśpiewany.
Czasu pewnego swojej dziewczynie oświadczyć chciałem się. Byłem zbyt młody, więc nie wiedziałem, jak to powiedzieć jej. Długo chodziłem, długo szukałem, zastanawiałem się. Bukiet tych kwiatów, tak pomyślałem, i do niej udam się.
Tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiem, ty będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiem, czy będziesz moją na zawsze już.
Zanim jeszcze rozdamy wam jakieś prezenciki, to ja chciałbym zrobić taką ankietę. Co kobiety lubią najbardziej dostawać na Dzień Kobiet? Panie, proszę krzyczeć, co lubicie dostawać? Kwiaty. Okej, coś... Nie chodzi mi o czekoladki, kwiaty. Johnny, mów.
Czy chcę powiedzieć, że odpowiedzi były dobre, ale nie, po prostu nie były trafione w klucz? Tak, klucz naturalny.
Trzeba trafić słowa klucze.
I nie uznajemy. To było poprawnie, ale po prostu nie było w kluczu, nie?
Dobra.
Yy, ja znam klucz, to ja powiem.
Proszę.
Hmm. Ja wydaje mi się, że może misia.
O, i specjalnie dla was biały miś dziewczyny, gibamy się wszystkie. Łapki w górę. I próbujemy, wszystkie łapki w górę. Biały miś dla dziewczyny, którą kocham i kochał będę wciąż. Lecz dziewczyna jest już z innym, a ja kocham i kochał będę wciąż. I próbujemy!
Wszyscy razem!
Hej dziewczyno, spójrz na misia, on przypomni, przypomni chłopca ci. Głośno! Nieszczęśliwego białego misia, który w oczach ma tylko szare łzy. Specjalnie dla was, Krzysiu Kiwior. Drugie panie, ale...
A, bo ogólnie znamy Jest taki, że z okazji Dnia Kobiet oczywiście chcemy śpiewać dla kobiet i o kobietach. Najpiękniejszą piosenką, jaka nam przyszła na myśl o kobiecie, jedną z pięknych, ale która była cenzuralna i możemy to zaśpiewać, jest następująca.
Piosenka ogólnie o kobietach. Jest, pojawia się w niej dużo kobiet, wszyscy znamy, zachęcamy dziewczyny do śpiewania, panowie też tam śpiewamy dla dziewczyn, z tyłu pod chórem tam. O, są chłopaki, śpiewamy wszyscy.
Całego serduszka.
Aha, Marek ogólnie wraca właśnie z konkursu chopinowskiego, dlatego ma taki ubiór.
Stąd ten strój.
Nie zrozumieliśmy się. Powiedzieliśmy czarna koszula, strój do, dół dowolny.
No i chłopak wziął sobie do serca.
Dobra.
Dobra. Siu! Hej!
Baśka miała fajny biust, a Justyna Zośka coś, co lubię. Hela całowała cunię nawet tuż po swoim ślubie. Z Kaśką można było konie kraść, chociaż wiem, że chciała przeżyć ze mną swój pierwszy raz. Magda zło, Jolka mnie zagłaskała na śmierć, a Agnieszka zdradzała mnie. Piękne jak okręt pod pełnymi żaglami, jak konie w galopie, jak niebo nad nami. Piękne jak okręt pod pełnymi żaglami, jak konie w galopie, jak niebo nad nami. Karolina w Hollywood, z Aśką nigdy nie było tak samo. Ewelina zimna jak lód, więc na noc umówiłem się z Alą. Wszystko mógłbym Izie dać, tak jak Oli, ale one wcale nie chciały brać. Małgorzata jeden grzech, aż onieśmielała mnie, a Zuzanka była okej. Piękne jak okręt Pod pełnymi żaglami,
Pod pełnymi żaglami.
jak konie w galopie,
Jak konie w galopie,
jak niebo nad nami.
jak niebo nad nami.
Piękny jak okręt, pod pełnymi żaglami,
Piękny jak okręt, pod pełnymi żaglami.
jak konie w galopie, jak niebo nad nami.
Niebo nad nami.
Dobra, ale teraz tak dziewczyny całkiem na poważnie, pół serio. Mamy dla was życzenia. Życzenia wam znowu powie Johnny.
Ja?
Tak.
Specjalnie na tą ewentualność. Mam przygotowane z internetu. Drogie panie, wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Ale tak na poważnie?
Taki żarcik cyniczny. Mam, mam naprawdę prawdziwe życzenia z serca. Też z internetu. W dniu Święta Kobiet dużo zdrówka i miłości. Moc uśmiechu i słodkości. Mało smutku oraz łez pełni szczęścia mieści w sercu.
Johnny jeszcze. Jeszcze? Masz tam jakieś?
Bo mi się pakiet kończy, ale... Dobra, dam? To okej. Spoko. O, weźmiemy ten. Podegrasz coś? A podegraj. Bądź bardzo mądra. Bądź bardzo miła. Bądź zawsze szczera. Miej wszystkie miłe zalety. Niech z ciebie wyrośnie ideał kobiety.
Chcę przy tobie umierać i rodzić się.
I rodzić.
Małe i duże problemy przeżyjemy, to nic dla nas. Razem wszystko przetrwamy. O tak, tak. Nawet złe dni. Chcę tu zostać i zawsze z tobą być, nawet kiedy będzie źle.
Chcę tu zostać, bo bez ciebie to nie mam siły.
Nie mam siły wytrzymać.
Yeah, yeah. Uhu. A teraz tak całkiem na poważnie, już romantycznie. Mówię poważnie, romantycznie. Yy, mała Piotra Roguckiego.
Chociaż raz mówi poważnie. To jest, sam napisał tę piosenkę Szymuś, to jest prawdziwa piosenka o miłości.
Nie, napisał ją Piotr Rogucki.
Czy to jest komy, ale... Ale ładniej brzmi, jeżeli powiem, że on jest wykonawcą i artystą i wyko- sam sobie napisał.
Jesteś różowy krem na cieście i byłbym ciebie jadł o wiele częściej, o ile zechcesz. Jesteś jedyna w całym mieście, łaskawy zrządził los, że chciałaś mieć mnie w domu na jesień. Jesteś o wiele lepszym wierszem niż każdy, który ja rzetelnie sklecę, chcąc się uchwycić w tekście. Pewne nie zawsze będzie pięknie, ucieknę w którąś noc, lecz dopóki jestem, nie broń mi mała wierzyć, że cały świat nie jest wart ciebie. Nie broń mi mała wierzyć, że cały świat nie jest wart ciebie. Nie broń mi mała wierzyć. Mamy teraz taki mały koncert życzeń. I czy macie jakąś polską piosenkę, którą chcecie usłyszeć do zaśpiewania, którą my znamy?
Nie, nie będzie to moja mała blondyneczka.
Nie, ja się idę zapytać dziewczyn.
Chociaż chciałem.
Dziewczyny, co chcecie?
Więc nie krępujcie się.
Co chcecie? Nie krępujcie się.
Powiedzcie, czego pragniecie. To jest ten jedyny, szczególny dzień w roku.
Dziewczyny!
Możecie to uczynić. Ten jeden, jedyny dzień w roku, gdzie wasz głos tak naprawdę się liczy.
Przepraszam, nie, to już ja dodałem, nie było tego w programie.
Ej!
Żart. Co gramy?
Ale jesteś szalona w co?
Jesteś szalona?
No!
Nie spodziewaliśmy się tego. Szok!
Dzięki dziewczyny.
Dobra, ale to znamy. To znamy. E, wy...
Ale wszystkie rączki klaszczą!
O, wszyscy klaszczemy. To jak zacznie grać.
Wszystkie oprócz Marka.
Po kolei, po spokojnie, spokojnie. Marek, atakuj.
Miłość odchodzi, słyszę znów swoich ust. Zaśpiewana miała jakiś sens. Te dni jak bajka, piękne jak tysiąc róż. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć i wszyscy!
Ej, wszyscy razem!
Ci zawsze byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jeszcze raz! Jesteś szalona, mówię ci, zawsze byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Instrumenty klawiszowe Marek Bielak. Recytacja i śpiew Johnny Maślanka.
Wokal number two, Szymon Dimi Dymiński.
A zatańczył dla was Krzysiu Kiwior! Na pożegnanie dajesz mi uśmiech swój. Gdy odchodzisz, wszystko burzy się. Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak. Się śmiałaś zawsze, no i cześć i głośno! Jesteś szalona, zawsze byłaś, wreszcie śnić.
Mówię ci,
Jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś Jeszcze raz serdeczne życzenia, drogie panie. Dużo uśmiechu, szczęścia i miłości. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Krzysiek Kurtyna.